A?
O, to znowu centaur!
A! Kurczę, to było niesamowite!
Rzeczywiście, złapaliśmy centaura.
Mówiłem o hamulcach tej furki.
To wy? Ach, czołem, dzieciaki! Widzieliście tego wspaniałego centaura?
No pewnie, majorze. Właśnie utknął w tej pułapce.
Jest w środku labiryntu Minotaura. <laughs> A to dobre. Bestia nigdy nie wyjdzie z jego krętych zakamarków.
A skoro już capnęliśmy centaura, to chyba teraz mamy luzik. Wracamy do Aten, żeby fetować to fetą.
Tak, fetą.
Chwileczkę, żarłoki. Ktoś musi wejść do labiryntu i wywabić stamtąd centaura.
Nic z tego. Scooby i ja nie będziemy wabikami.
E, e, nic z tego.
Och, czyżby? A jeśli dam wam... Ach, klops! Scooby chrupki były w torebce. Zrobicie to na kredyt?
Nie pękaj, druhu łasuchu. Przywiązałem koniec żyłki przy wejściu do labiryntu. Kiedy będziemy chcieli wyjść, po prostu ją zwiniemy. Widzisz? Zaraz. <laughs> Ktoś przeciął żyłkę.
O, o.
Powiedz, czy poznajesz, piesku, tamten biały kamulec na tym totalnie białym murku?
Nie.
Właśnie. I ja też nie. To koniec. Już po nas, Scooby. Zabłądziliśmy w labiryncie. <laughs> Wielkie dzięki, stary. To znowu on! Wyrywamy stąd!
O mamciu, zdaje się, że Kudłaty i Scooby są w opałach.
I tak się właśnie kończy zwiedzanie starożytnych ruin, bo zaraz sami przejdziemy do historii. No dalej, fartowny amulecie, wykurz tę bestię. Oczom nie wierzę, fartowny amulecik znów nas ocalił.
Co?
Czółko, wpadłeś nas ratować, koleś? Ale nie radzę ci bez dobrej mapy łazić po tych zakrętasach.
Przyszedłem po moją własność.
To skołuj sobie inny wisiorek.
Gotowe? Chyba ktoś się zbliża. Ha! Mamy bestię!
Już nie mamy.
I co? Co się stało? Widzieliście Centaura?
Tak! Zostawił mi na plecach modne wzorki kopyt.
Och, do stu satyrów! Pilnowałem tylnego wyjścia i przegapiłem go. Och! Marzenia prysły! Kiedy one się spełnią? Kiedy?
Czy zauważyliście, że pan major zawsze znika, kiedy zjawia się centaur?
A pan to kto?
Ja jestem Lysander Demas, prawowity właściciel tego oto amuletu.
Mój fartowny amulet? Ha, nigdy go nie oddam.
On przynosi ci szczęście?
Szczęście? O nie, mój młody, naiwny przyjacielu, on wcale nie przynosi szczęścia, bo to jest antyczny amulet centaura. On nie chroni od zła, przeciwnie, przyciąga bestie.
A więc to dlatego ten mitologiczny potwór nas ścigał?
Skoro ten amulet przyciąga centaura, to czemu panu tak na nim zależy?
To proste. Spójrzcie na te znaki na krawędzi. Jeśli zabierzecie amulet do świątyni światła na wyspie Santorini, to on wskaże wam drogę.
Drogę dokąd?
Do jednego z zaginionych miast Atlantydy.